Użycie broni jądrowej jest w zasadzie moim zdaniem zagrożeniem minimalnym.
Mhm.
Bym powiedział ekstremalnym nawet. Ale to ekstremalnym dlatego, że ja nie przewiduję jego użycia.
Mhm.
Tylko mogłyby warunki jakieś ekstremalne dla Putina spowodować tą decyzję, która by była użyciem broni jądrowej.
Po raz który ja panu już zadaję to pytanie, tylko okoliczności przez cały czas się zmieniają, czyli mam na myśli znowu straszak nuklearny, który wraca, e, proszę mnie poprawić, jeżeli się mylę, e, z pięciokrotną siłą. To znaczy Władimir Putin straszy tym już bardzo wprost e, i mówienie o tym, że będzie przesuwał tę taktyczną broń jądrową na teren Białorusi, to jest powód, dla którego już nawet alarmuje wywiad amerykański. I teraz pytanie tak na spokojnie. W jakim my jesteśmy miejscu, jeżeli chodzi o ewentualne zagrożenie użycia bronią jądrową przez Federację Rosyjską?
Znaczy ja uważam, że użycie broni jądrowej jest w zasadzie moim zdaniem zagrożeniem minimalnym.
Mhm.
Bym powiedział ekstremalnym nawet. Ale to ekstremalnym dlatego, że ja nie przewiduję jego użycia.
Mhm.
Tylko mogłyby warunki jakieś ekstremalne dla Putina spowodować tą decyzję, która by była użyciem broni jądrowej. Natomiast moim zdaniem w narracji Putina cały czas się pojawia broń jądrowa. On tej broni jądrowej używa głównie w dwóch celach. Pierwszy to straszenie opinii publicznej na Zachodzie. Zachód się boi, panicznie się boi tej broni jądrowej i politycy Zachodu bardzo są wrażliwi na te straszaki i tą narrację Moskwy i Putina. Drugim adresatem, który, do którego adresuje Putin tą groźbę, to jest oczywiście Ukraina, bo Ukraina przygotowuje się do kontrofensywy, której się Putin obawia. To, o czym świadczą również działania jego armii, która przychodzi do obrony na wielu kierunkach, a zatem grozi Ukraińcom bronią jądrową, taktyczną bronią jądrową, której użycie ma zawsze zakres jakby ograniczony z uwagi na zasięgi tej broni, głównie na skutki użycia tej broni, że <clears throat> użycie, skutki użycia tej broni są bardzo ograniczone, jeżeli chodzi o um, obszar użycia, tak.
Obszar. Mhm. No dobrze, to y, powolutku teraz po kolei. Pan mówi, że y, zagrożenie to jest ekstremalne, ponieważ tylko w jakichś ekstremalnych warunkach Władimir Putin mógłby się zdecydować na takiej broni użycie. Tylko pytanie, czy my Putina możemy traktować jako osobę rozsądną i co dla niego oznacza sytuacja ekstremalna?
Znaczy wydaje się, że Putina y, chyba już przestaliśmy wszyscy traktować roz, y, jako osobę rozsądną.
No właśnie.
Nikt na świecie go nie, nie traktuje normalnie. Ja uważam, że w tej chwili Putin jest, Putin jest w totalnej izolacji. On w tej chwili jest izolowany wszędzie, a na arenie międzynarodowej dokładnie, dokładnie tak.
Jest ścigany przez Międzynarodowy Trybunał Karny, prawda?
Mówią wszyscy o tym, że rozmieszczenie broni jądrowej na Białorusi to stwarza warunki do tego, żeby mogli uderzać wszędzie na terenie Ukrainy tą broń jądrową taktyczną.
No właśnie, z tego powodu rozumiem Białoruś, tak? Tylko jeżeli chodzi o odległości, to o to chodzi.
Ja wie pani co, moim zdaniem nie. Moim zdaniem Rosjanie mają wiele nosicieli do tego, żeby móc tą broń jądrową uderzyć. Mogą to być Iskandery, mogą to być samoloty, mogą być to stare systemy Toczka o zasięgu sto dwadzieścia pięć kilometrów, zatem Może to też być i artyleria dużego kalibru. W związku z tym Rosjanie mają dużo środków. Stąd nie widzę problemu, czy to będzie z Białorusi, czy to będzie spod Woroneża oddany ten wystrzał taktyczną bronią jądrową. To narracja tu się w tej chwili jest kluczową. Nie zagrożenie, a ta narracja grożąca użyciem broni jądrowej.